Witam serdecznie, Adam Miarka na kanale Żyjąc Każdym Słowem. Dziś przedstawię studium Litera zabija, duch ożywia. Biblia jest księgą kontrastów. Mamy tam przedstawione takie kontrasty: Bóg, szatan, dobro, zło, życie, śmierć, wierność, odstępstwo, szczerość, obłuda, prawda, fałsz, ale też duch, litera. I tym szczególnie będziemy się dzisiaj zajmować. Stoimy na rozdrożu i czy będziemy w naszym chrześcijańskim życiu postępować według ducha, czy według litery. To jest bardzo ważna sprawa. Nie jakobyśmy byli zdolni pomyśleć coś sami z siebie i tylko z siebie, lecz zdolność nasza jest z Boga, który też uzdolnił nas, abyśmy byli sługami nowego przymierza, nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. Będziemy chcieli o tym szeroko mówić. Albowiem powiadam wam, jeśli sprawiedliwość wasza nie będzie obfitsza niż sprawiedliwość uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. My potrzebujemy sprawiedliwości, która wykracza poza sprawiedliwość z uczynką, którą chlubili się faryzeusze. My potrzebujemy sprawiedliwości z łaski przez wiarę, która skupia się na duchowej naturze Bożych przykazań, a nie na literalnym ich przestrzeganiu. Słyszeliście, iż powiedziano przodkom, nie będziesz zabijał, a kto by zabił, pójdzie pod sąd. To fragment wystąpienia Pana Jezusa znany jako kazanie na górze. A ja wam powiadam, że każdy, kto się gniewa na brata swego, pójdzie pod sąd. A kto by rzekł bratu swemu racha, stanie przed Radą Najwyższą, a kto by rzekł głupcze, pójdzie w ogień piekielny. Tutaj Pan Jezus dokonuje wykładni jednego z przykazań Bożych, które były dane w Starym Testamencie. I on pokazuje, że zabójstwo nie ogranicza się tylko do czynu literalnego pozbawienia czy kogoś życia. Gniewanie się na kogoś również jest przestąpieniem tego przykazania w sferze duchowej. I Pan Jezus podkreśla, abyśmy skupiali się na duchu Bożych przykazań, a nie na tylko literze. Inna wypowiedź. Słyszeliście, iż powiedziano, nie będziesz cudzołożył, a ja wam powiadam, że każdy, kto patrzy na niewiastę i pożąda jej, już popełnił z nią cudzołóstwo w sercu swoim. Biblia pokazuje nam, że nie tylko czyn cudzołóstwa, niemoralności seksualnej, ale już myśli, zwłaszcza mężczyźni są na to podatni, wyobrażania sobie siebie w jakiejś intymnej sytuacji z kobietą, która nie jest moją żoną, to już jest przestępstwo tego przykazania. Job, starotestamentowy patriarcha, wydawał się rozumieć tą nowotestamentową ideę. On mówi, zawarłem umowę ze swoimi oczyma, że nie spojrzę pożądliwie na pannę. Ten obrazek, który tutaj jest jako ilustracja, jest bardzo sugestywny. Ten mężczyzna ogląda się za jakąś piękną kobietą i widzimy, że osoba, z którą jest najwyraźniej w jakiegoś rodzaju związku, jest tym zszokowana.
I on ogląda się za nią. Nie wiemy, co dzieje się w jego głowie, ale od tego, co dzieje się w głowie, do czynu już jest łatwiejsza droga. A wy czcicie, czego nie znacie, my czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów, powiedział Pan Jezus Samarytance, która zapytała go, a gdzie to należy cześć oddawać Bogu? Na tej górze, gdzie my czcimy jako Samarytanie Boga, czy na tej górze, którą, na której wy czcicie Boga jako Żydzi? I Pan Jezus odpowiedział, lecz nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawać Ojcu cześć w duchu i prawdzie, bo i Ojciec takich szuka, którzy mu tak cześć oddawali. Pan Jezus chce powiedzieć, że teraz w Nowym Przymierzu nie będzie takie ważne, gdzie i w jakich okolicznościach oddaje się cześć Bogu, ale aby to robić w duchu i w prawdzie, we właściwym duchu, w duchu Bożym. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim, powiedział Pan Jezus w pewnym momencie do swoich uczniów i wprawiło ich to w niesamowitą konsternację. Wtedy wielu spośród uczniów Jego, usłyszawszy to, mówiło: twarda to mowa, któż jej słuchać może? A Jezus, świadom, że z tego powodu szemrzą uczniowie Jego, rzekł im: to was gorszy? Cóż dopiero, gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był pierwej. Duch ożywia, ciało nic nie pomaga. Słowa, które wam powiedziałem do was, są duchem i żywotem. Pan Jezus chciał tu jakby powiedzieć, że jeżeli słuchacie, kiedy ja mówię, że musicie jeść moje ciało i pić moją krew, to nie rozumiejcie tego dosłownie. To nie literalne określenie. Ciało, litera tutaj nic nie pomaga. Duch ożywia. Wy musicie rozumieć duchową naturę tego, co ja was uczę, tego, co wam mówię. Wy musicie przyjąć moją ofiarę, której symbolem jest wino i chleb ustanowione w czasie ostatniej wieczerzy. I to Pan Jezus miał na myśli, że mamy spożywać Jego ciało i pić Jego krew, symbolicznie przyjmując Jego ofiarę w symbolach Wieczerzy Pańskiej. Słowa, które wam powiedziałem, są duchem i żywotem. My musimy uczynić Biblię jedyną regułą wiary i postępowania i my musimy właściwie rozumieć Słowo Boże i przyjmować je jako całość, Stary i Nowy Testament, przy czym Nowy Testament jest wykładnią Starego Testamentu i nauczanie apostołów jest jeszcze uszczegółowieniem tego, czego nauczał Pan Jezus, wykładając Stary Testament. W kolejnym studium będę chciał przyjrzeć się tej kontrowersyjnej zasadzie, o której mówił Pan Jezus. Słyszeliście, iż powiedziano oko za oko, ząb za ząb, a ja wam powiadam, nie sprzeciwiajcie się złemu, a jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. Czy chrześcijanie w Nowym Przymierzu powinni w każdej sytuacji nadstawiać drugi policzek, dać się maltretować i wykorzystywać? Będziemy chcieli mówić o tym na następnym studium. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania oraz subskrypcji kanału Żyjąc Każdym Słowem.
Niech Bóg was obficie błogosławi, abyście żyli według ducha i duch was prowadził, a abyście nie żyli według litery. Tego oczekuje od nas Pan Jezus. Chwała Mu niech będzie za to. Amen.